Jeszcze takie drobne uzupełnienie powiem wam, kochani. To tutaj jest kieszeń e, z serwera. E, z początku był serwer wiele lat temu, w dwa tysiące jedenastym, nie, w dwa tysiące czternastym, e, który mogłem sobie wtedy, no, kupić po odrestaurowaniu go, ale jak zobaczyłem, że ma inne zasilacze, to mówię, a kurde, nie miałem wtedy zbyt wiele pojęcia o tym, że takie zasilacze się nie psują tak szybko jak w normalnych komputerach. Ale byłem, no, przelęknięty widokiem innego zasilacza niż w komputerze takiego typu jak domowy P C. Ale później, jak już się zorientowałem, że no szkoda, bo trochę miałem okazję wtedy taki serwer, taki bardziej zaawansowany serwer jeszcze na S C S I e, kupić. Natomiast wtedy mogłem go tak za symboliczne pieniążki go kupić. Ale jakoś tak szkoda mi było, że jednak zrezygnowałem. Ale następny serwer się trafił, który był do rozmontowania. Można było go użyć, ale był do rozmontowania i sobie pomyślałem, że tu można odzyskać piękny koszyk na dyski i podłączyć go pod kontroler w komputerze normalnym, który jest wypełniony kartami kontrolnymi do serwera S C S I. To jest właśnie ten komputer, który ma te złącza S C S I i można różne urządzenia S C S I przejmować peryferyjnie i wewnętrznie. No i natomiast e, ten koszyk został wymontowany. Kolega w serwisie, który tam nieraz nas, nas odwiedzał, e, taki dobry kolega, znajomy szefa w serwisie, pomógł mi wymontować to, bo było niełatwe do, do, do wymontowania z obudowy serwera, w którym się znajdował. No. No i natomiast to jest taka pamiętna kieszeń, która pochodzi z roku dwa tysiące czternastego. Wtedy w firmie Securex zmieniali serwery i właśnie taki serwer, który u nich wcześniej pracował, no uległ zmianie i miał być po prostu rozbrany na części. No i po prostu sobie zachowałem z tego serwera taką kieszeń na dyski. To są dyski S C S I.
No i natomiast e, tu można właśnie instalować dyski SCSI. Mam drugi serwer, który już ma wszystko, i SATA, i SCSI, e, wszystko. Ale no to zanim ten serwer I B M-a otrzymałem, kupiłem to mm, te dyski SCSI, które tu są. E, próbowałem właśnie tu uruchamiać w tej kieszeni. Ta kieszeń jeszcze wymaga zasilania dodatkowego, bo jest obliczona na dużą ilość dysków twardych i natomiast przez podstawowe gniazdo informacyjne nie byłoby można jej zasilić, bo gniazdo informacyjne przekazuje po prostu informacje z dysków na płytę główną do kontrolera najpierw, a później do płyty. No i natomiast e, to jest takie bardzo pamiętne. No, ale na tej kieszeni e, trzyma się większość ciężaru tego mikroskopu, który tu się znajduje, że ta, tam jest tylko jedna nóżka i ta kieszeń, że to trzyma po prostu cały ten ciężar, opiera się właśnie na tej kieszeni. No, że ona tu po prostu, no można powiedzieć, bardzo poratowała podstawę trzymania tego mikroskopu z organizerem, no bo jak nóżki zaczęły pękać, to mogłoby się trochę to powywalać, podejrzewam, przy niewielkim ruchu. No, że to bardzo, bardzo uratowało sprawę. No i zamierzam to dać tu, pod monitor, wyżej. No dobra, to biorę się do dzieła, szybko zjadam sobie i biorę się do dzieła. Hej.